Wędź. My zapalimy zamiast lamp szczęśliwe wyspy naszych serc. Szczęśliwe wyspy naszych serc.
Przywitaliśmy Pana Jezusa, a teraz uświadomimy sobie tę prawdę, że dzięki śmierci Jezusa na krzyżu my zostaliśmy zbawieni i odkupieni, śpiewając piękne tango „Rysuję krzyż z kropelką krwi i z jedną dużą łzą”. Przystępujemy do rysowania.
Rysuję krzyż z kropelką krwi i z jedną dużą łzą. Za krzyżem drzwi do nieba drzwi dla mnie otwarte są. Za ten krzyż i Twoje łzy, za przelane krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci.